Dobrze. For... Ale ten alfabet jeszcze raz, bo ty ten. A B C D I J L M R Z Z No, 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 dobrze cisza. jest. R Z Z Cholerawie. Czekaj, A B C D E F G, jakoś tak. I J No, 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 dobrze cisza. M Dobrze.

Kajotko, kurwa! MNN! Dobra! MNN? Dobra, to już koniec! <grym> ja, to już koniec? Ja daj spokój! <grym> <jest to> moja... <grym> daj mi spokój, Jezu! A we wtedy! EDE, EDE, EDE,

No, dobrze bo, No nie? Dobrze? Mhm. I try drive. I ma! drive. nie ma! No, pojedziemy dobrze? Nie no, jasne. Do no, dobrze siarka. Bo to cię kręci. No. Marek No.